Właśnie dotarł do mnie nowy falownik i mam go już tutaj na stole. Jest to Anenji 11 kW. EASUN jest cały czas w naprawie. Natomiast i tak od dłuższego czasu myślałem o tym, żeby zmodyfikować lekko swoją instalację fotowoltaiczną, dlatego teraz moim głównym falownikiem będzie to oto urządzenie. Dwa niezależne MPPT, zasilanie jednofazowe, system bateryjny 48V. Tak się prezentuje jego tabliczka znamionowa. A teraz jego pierwsze załączenie. Przetwornica jeszcze nie wstała. I mamy napięcie na wyjściu.